W Kętrzynie ruszyły lekcje języka polskiego dla uchodźców z Ukrainy. siedemdziesiąt dwie nowoczesne kamery pilnują bezpieczeństwa w mieście. Zmiany w rozkładzie jazdy pociągów. Rusza elektryfikacja trasy Ełk-Korsze. Dzień dobry, Angelika Tołoczko. Zapraszam na wiadomości Telewizji K T K. W Kętrzynie rozpoczęły się lekcje języka polskiego dla uchodźców z Ukrainy. Codziennie dzieci i dorośli będą poznawali nasz język dzięki nauczycielom-wolontariuszom.
W tej chwili w Kętrzynie przebywa sto trzydzieści siedem osób, które uciekły ze swojego kraju dotkniętego wojną. To dla nich zostały uruchomione bezpłatne lekcje, podczas których mają możliwość poznać nasz język.
Dzisiaj w poniedziałek rozpoczęliśmy lekcję języka polskiego dla osób z Ukrainy. Prowadzą je wolontariusze, żeby przekazać maksymalnie dużo wiedzy, przekazać maksymalnie dużo zwrotów polskich, by ci nasi goście, bo tak o nich mówimy, mogli jak najszybciej poznać polski język i zadomowić się tutaj. Wolontariusze wspaniali ludzie, bo oni właściwie nie chcą od nas żadnych pieniędzy, niczego. Zgłosili się do naszego Wydziału Oświaty. No i dzisiaj rozpoczynamy tą wielką edukacyjną przygodę. W jednej klasie są dorośli, w drugiej dzieci. No i mam nadzieję, że będzie im tutaj po prostu dobrze. A my o nich będziemy dbać, jak będziemy mogli.
Osoby, które są chętne do udziału w lekcjach oraz wolontariusze, którzy chcieliby podjąć się nauki języka polskiego, mogą zgłaszać się do Urzędu Miasta do pokoju trzysta dwa lub pod numerem telefonu osiemdziesiąt dziewięć siedemset pięćdziesiąt dwa zero pięć siedemdziesiąt trzy.
Można śmiało powiedzieć, że Kętrzyn staje się miastem bezpieczniejszym. To wszystko za sprawą monitoringu, który w ostatnim czasie został bardzo mocno rozbudowany.
Do tej pory bezpieczeństwa na mieście pilnowało trzynaście kamer. Od niedawna na mieszkańców zerkają przez całą dobę siedemdziesiąt dwa urządzenia rejestrujące. System monitoringu można rozbudowywać bez ograniczeń.
Zastępujemy stare, wysłużone i starego systemu trzynaście kamer, z których sześć tylko działało, nowymi kamerami cyfrowymi. Będzie siedemdziesiąt dwie kamery, będzie inna jakość odbioru. Będzie również to, że w nocy kamery, praktycznie rejestracja monitoringu będzie całą dobę, bo kamery są wyposażone również w noktowizję. Całość zadania to około osiemset tysięcy złotych. Realizowaliśmy je od sierpnia ubiegłego roku. Stare kamery analogowe wymieniono właśnie na te nowe cyfrowe, które mają możliwość nie tylko rejestracji tego, co przed kamerą, ale również z boków czy z tyłu. Praktycznie trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzięki modernizacji monitoringu miejskiego również powstanie nowe stanowisko podglądu wizyjnego w pomieszczeniu dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Kętrzynie. A także na prośbę mieszkańców do, dodaliśmy jedną kamerę na, przy pomoście na Jeziorku Kętrzy-, przy Jeziorku Kętrzyńskim. Także nowa jakość, nowe możliwości i także znacznie większa ilość punktów monitoringu. Mam nadzieję, że to spełni, poprawi nasze bezpieczeństwo, poprawi bezpieczeństwo państwa, czyli mieszkańców Kętrzyna.
Możliwości nowego systemu jest znacznie więcej. Cyfrowa jakość zapewnia wychwycenie najmniejszych szczegółów i detali podglądanego obrazu. To przede wszystkim duże ułatwienie w pracy służb mundurowych.
Lepsza będzie widoczność, obserwacja, reagowanie na bieżąco na poszczególne zdarzenia losowe, nielosowe. Będziemy mieli też możliwość obserwowania przemieszczania się pojazdów, osób. I ostatnie po prostu wichura nam wskazała, że taki monitoring jest potrzebny, bo po prostu widzimy, co się dzieje w mieście i w jakim zakresie, gdzie siły kierować z jednego miejsca. Także to jest nam bardzo potrzebne, bardzo wskazane i bardzo nam to będzie służyło.
Jak już wiemy, monitoring miejski w Kętrzynie funkcjonuje już od bardzo wielu lat i od samego początku zauważyliśmy, że miejsca, które zostały objęte monitoringiem, w tych miejscach bardzo poprawiła się, <clears throat> poprawił się stan bezpieczeństwa. Istniało tam dużo mniej zdarzeń niż wcześniej. Oczywiście przez te lata sprzęt monitoringu zużył się i bardzo chciałbym podziękować również dla pana burmistrza, że monitoring został unowocześniony, został zamontowany nowy sprzęt, nowe kamery, które mają dużo większe możliwości. Sądzę, że również ta rozbudowa monitoringu o kolejne kamery będą miały bezpośredni wpływ na poprawę stanu bezpieczeństwa. Także jest to dla nas bardzo dobre narzędzie, które, z którego korzystamy każdego dnia i na bieżąco.
System monitoringu daje możliwość natychmiastowej reakcji na dane zdarzenie, ale nie tylko, co pokazuje ostatni przykład kradzieży samochodu. Dzięki całodobowej rejestracji obrazu udało się odtworzyć moment popełnienia przestępstwa i szybko namierzyć sprawcę. Tych przykładów jest znacznie więcej.
Mieszkańcy miasta, ale również osoby, które nasze miasto odwiedzają, zauważają kamery, widzą kamery i dzięki temu, że te kamery są zamontowane i funkcjonują, jest po prostu mniej zdarzeń. Osoby, które chciałyby dokonywać jakichś przestępstw, zdają sobie sprawę, że kamery to nagrają i, i łatwiej będzie po prostu ustalić sprawcę danego zdarzenia. Co do zdarzeń, które zaistniały w rejonach objętych monitoringiem, to były to zarówno akty wandalizmu, jak i kradzieży, kradzieże. Była też, był też przypadek, gdzie została rozwiązana sprawa zawiadomienia o niepopełnionym przestępstwie rozboju. To było kilka lat temu, ale to była taka dosyć, dosyć istotna sprawa. Natomiast trzeba podkreślić, że my na bieżąco współpracujemy Z miastem i ze Strażą Miejską przekazujemy swoje analizy stanu bezpieczeństwa i między innymi na podstawie tych analiz są typowane kolejne miejsca, w których być może będą montowane kamery.
Dzięki modernizacji monitoringu powstało także nowe stanowisko poglądu wizyjnego w pomieszczeniu dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Kętrzynie. Za całość odpowiadać będzie Kętrzyńska Straż Miejska.
Kętrzyński Komec poinformował odbiorców o kolejnej już w tym roku podwyżce cen ciepła.
Od pierwszego stycznia ceny wzrosły o kilkanaście procent w przypadku ciepła z kotłowni na miał węglowy do blisko trzydziestu pięciu procent w kotłowniach na gaz. Od pierwszego marca ceny ciepła ponownie wzrosły, tym razem około dwadzieścia pięć procent w kotłowniach na miał węglowy i o kilka do kilkunastu procent w kotłowniach na gaz. Skutkiem tego w bieżącym roku za ciepło zapłacimy o blisko połowę więcej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. O powód wzrostu cen zapytaliśmy prezesa spółki Komec.
Dzisiaj wraz z podwyższaniem ceny węgla, my jako spółka prawa handlowego musimy niestety gdzieś te różnice przenieść. No niestety są oni, one przejęte, przełożone na naszych klientów. Węgiel jeszcze rok temu miał węglowy kupowaliśmy po trzysta złotych. Dzisiaj kupujemy po tysiąc czterdzieści złotych przy cenach hurtowych, bo my już jesteśmy co prawda małą spółką energetyczną, ale jednak jedenaście tysięcy ton miału kupujemy rocznie. No i te, te niestety drastyczne, tu trzeba powiedzieć, drastyczne wzrosty cen węgla no przekładają się na wzrosty płatności za ogrzewanie.
Jakie będą skutki tej podwyżki dla mieszkańców?
Z niepokojem przyjęliśmy informację o kolejnej już w tym roku podwyżce cen ciepła. Nowa taryfa dla Komec, która wchodzi w życie od pierwszego marca, spowoduje konieczność przeanalizowania i ponownego skalkulowania zaliczek na ciepło i na podgrzanie wody dla mieszkańców spółdzielczych budynków. Zawiadomienia o wysokości nowych opłat mieszkańcy otrzymają jeszcze w miesiącu marcu. Skali tych podwyżek, które sięgają nawet kilkudziesięciu procent w porównaniu do ubiegłego roku, nie zniwelują nawet podejmowane przez rząd działania polegające na zmniejszeniu podatku V A T od ciepła. Przypomnę, że ten podatek V A T został, skala tego podatku została zmniejszona do ośmiu procent w miesiącu styczniu, a w okresie od lutego do lipca do pięciu procent. Jednakże podwyżka samego surowca i samych cen ciepła jest dużo wyższa. W związku z tym nie zniweluje to tych właśnie podwyżek, które, które niestety musimy w tej chwili wprowadzić.
Dziś, bezpośrednio po wiadomościach telewizji K T K, wyemitujemy nowy odcinek Biuletynu Spółdzielczego. W programie powiemy o nowych zasadach rozliczania kosztów podgrzania ciepłej wody użytkowej w spółdzielni. Wczoraj na zamku w Kętrzynie odbyło się wyjątkowe wydarzenie. szesnaście par z Kętrzyna świętowało szczególny jubileusz – pięćdziesięciolecie najważniejszego wydarzenia w ich życiu, dnia, w którym złączyli swoje losy, wstępując na wspólną drogę życia. Medale za długoletnie pożycie małżeńskie w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej wręczył zastępca burmistrza Kętrzyna.
To była wielka przyjemność móc wręczyć w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej szesnastu parom z Kętrzyna medale za długoletnie pożycie małżeńskie. No taki jubileusz to jest wyjątkowa chwila, bo to jest docenienie tych wielu, wielu lat wspólnego pożycia małżeńskiego, znoszenia swoich trudów, znoszenia też wielu problemów, ale też cieszenia się radością z dzieci, z wnuków. No i miałem wielką przyjemność w imieniu samorządu miasta Kętrzyn i burmistrza miasta dzisiaj złożyć naszym dostojnym jubilatom najserdeczniejsze życzenia wielu, wielu lat wspólnego pożycia w zdrowiu i szczęściu.
Stypendia dla najzdolniejszych Kętrzynian zostały rozdane. W ostatni dzień lutego w ratuszu prawie pięćdziesiąt osób otrzymało takie wyróżnienie z rąk burmistrza Kętrzyna.
Burmistrz Ryszard Niedziółka przyznał stypendia sportowe dla trzydziestu trzech młodych ludzi, którzy na co dzień ciężko pracują, reprezentując nasze miasto na zawodach w Polsce i za granicą. Co więcej, osiągają liczne sukcesy i przywożą do Kętrzyna puchary i medale. Stypendia to nagroda za ich wyniki.
Cieszę się, że nas miasto wspiera w takich kwotach i ogólnie udostępnia salę. Jak jest jakiś wyjazd, to próbuje nam pomóc finansowo, do, do, no, żeby pojechać na niego. No i się cieszę bardzo, że miasto nas po prostu wspiera. Spodobało mi się też, miałam kolegów, koleżanki, które chodziły. Podpatrzyłam gdzieś tam, no i się zapisałam i poszłam i do tej pory zostałam.
A jak długo już trenujesz boks?
E, około cztery lata.
Z jakimi sukcesami, powiedz?
No mam e, dwukrotne Mistrzostwo Śląska, e, wicemistrzostwo Polski, Mistrzostwo Polski, no i wicemistrzostwo Europy.
Jest to dla mnie e, niewiarygodny honor otrzymać coś, e, nagrodę od miasta za osiągnięcia, za ciężką pracę. Jest to naprawdę duży zaszczyt.
I myślę, że to stypendium pozwoli na dalsze, dalszy rozwój w tej dziedzinie sportu. E, tak naprawdę zaczęło się niepozornie, ponieważ od e, podwórka gdzieś tam za dzieciaka jeździło się i po prostu dobrze się bawiło. A następnie potem w szkole średniej to już się zamieniło w klub, dalej już w treningi, już pasję, e, coś, co można poświęcić każdą wolną chwilę. E, I tak e, działając dalej, rozwijając się, e, doszedłem do tytułu Mistrza Polski. Oprócz czterokrotnego tytułu Mistrza Polski mam na swoim koncie jeszcze ósme miejsce w kategorii Slide Man, czyli slajdy, e, w Mistrzostwach Europy, które odbyły się rok temu właśnie w, e, w Hiszpanii. E, Wydaje mi się, że jest to na ten moment mój największy wynik, jaki do tej pory osiągnąłem.
Oprócz stypendiów rozdano również nagrody burmistrza. Otrzymało je szesnastu trenerów i zawodników.
Rozpoczęła się długo wyczekiwana i od dawna planowana inwestycja – przebudowa i elektryfikacja linii kolejowej na odcinku Ełk-Korsze. Po jej zakończeniu pociągi pojadą z prędkością nawet sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a czas dojazdu do Olsztyna i Ełku ulegnie znacznemu skróceniu. Do tego jednak jeszcze daleka droga.
Odcinek linii kolejowej z Ełku do Korsz liczy sto kilometrów. To wąskie gardło wśród szlaków transportowych w tej części Polski. Trasa nie jest zelektryfikowana, co wymaga wymiany taboru elektrycznego na spalinowy. Elektryfikacja linii była planowana już w latach dziewięćdziesiątych, jednak ostatecznie nie doszła do skutku. Temat wracał przez lata. W niedzielę prace wreszcie ruszyły.
Polskie Linie Kolejowe od trzynastego marca rozpoczynają modernizację trasy kolejowej z Ełku do Giżycka. To pierwszy etap prac na linii pomiędzy Ełkiem a Korszami. Wartość tych prac to około sześćset pięćdziesiąt milionów złotych. W regionie poprawi się komfort obsługi pasażerów na pięciu przystankach i stacjach. Podróżni zyskają wygodniejsze warunki podróży dzięki nowym peronom wyposażonym w ławki, wiaty i informację pasażerską. Jasno oświetlone obiekty będą dostosowane do potrzeb osób o ograniczonych możliwościach poruszania się. Perony będą wyższe, dzięki czemu wsiadanie i wysiadanie z pociągów będzie wygodniejsze.
Modernizacja linii rozpoczęła się od strony Ełku. Pierwszy etap inwestycji obejmie pięćdziesięciokilometrowy odcinek do Giżycka, a jego realizacja ma potrwać do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oprócz elektryfikacji prace obejmą wymianę torów, modernizację urządzeń sterowania ruchem kolejowym, przebudowę infrastruktury obsługi pasażerów na stacjach w Starych Juchach, Wydminach i Giżycku oraz przystankach w Woszczelach i Siedliskach. Wszystkie te prace mają pozwolić na przejazd pociągów pasażerskich z prędkością do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Pierwszy etap zakłada modernizację czterdziestu dziewięciu kilometrów torów na trasie Ełk-Korsze, która zostanie przystosowana do jazdy pociągów z dwukrotnie większą niż dzisiaj prędkością, z osiemdziesięciu do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Szybszą i sprawniejszą podróż zapewni elektryfikacja trasy. Nie będzie konieczności zmiany lokomotywy z elektrycznej na spalinową, co również przełoży się na szybszy czas przejazdu koleją.
Szeroki zakres prac wymaga całkowitego wstrzymania ruchu pociągów, co oznacza utrudnienia dla pasażerów.
Ze względu na pracę na jednotorowej linii od trzynastego marca nastąpi zmiana w komunikacji. Na odcinku z Ełku do Giżycka wstrzymany zostanie ruch pociągów, a pasażerowie skorzystają z zastępczej komunikacji autobusowej. Część pociągów dalekobieżnych P K P Intercity będzie kończyć lub zaczynać bieg na stacji w Giżycku. Pozostałe pociągi dalekobieżne łączące Olsztyn z Białymstokiem pojadą wyremontowaną przez Polskie Linie Kolejowe wcześniej trasą przez Szczytno, Pisz i Białą Piską. Szczegóły zmian dostępne są w gablotach informacyjnych, na stronie i w aplikacji Portal Pasażera oraz u przewoźników.
Wartość realizowanego aktualnie pierwszego etapu przebudowy odcinka linii kolejowej między Ełkiem a Korszami to sześćset czterdzieści dziewięć milionów złotych. Rzeczywiste korzyści dla pasażerów i przewoźników towarowych przyniesie jednak dopiero modernizacja i elektryfikacja dalszego odcinka z Giżycka przez Kętrzyn do Korsz. Będzie można wówczas bez zbędnych postojów związanych z wymianą lokomotywy elektrycznej na spalinową dotrzeć z Olsztyna do Białegostoku. W tej chwili jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie realizowany drugi etap przebudowy trasy.
Taki mały, taki duży może pomóc nieść. W taki sposób, parafrazując słowa znanej piosenki Arki Noego, można określić to, co się działo podczas charytatywnego maratonu Zumby.
Pomagamy dla Wiktorii to hasło, które górowało nad taneczną imprezą charytatywną. Zumbę dla wciąż przebywającej w szpitalu młodej dziewczyny zatańczyły dzieci i dorośli. Imprezę zorganizowała Dagmara Wrzeszcz-Kowalczyk, na co dzień instruktorka zumby.
Dzisiaj spotykamy się na zumbie charytatywnej. Cały dochód z zumby zostanie przeznaczony na leczenie, rehabilitację Wiktorii Deptuła. Co chcemy osiągnąć? No, chcemy osiągnąć, żeby jak najwięcej tych pieniążków do puszki ludzie wrzucali i żeby też ludzie wrzucali pieniążki za ciasto. I chcemy jak najwięcej tym samym No, zbierać i przekazać dalej.
Każdy, kto wchodził do sali, wrzucał pieniądze do puszki. Amatorzy słodkości też wrzucali do puszki w zamian za pyszne ciasto. Dzięki temu podczas maratonu zebrano trzy tysiące dwieście dwadzieścia trzy złote i czternaście groszy. Suma ta zostanie przekazana na rehabilitację Wiktorii Deptuły z Kętrzyna. Bardzo wzruszające było to, że większość osób, która uczestniczyła w maratonie charytatywnym Zumby, nie znała osobiście Wiktorii. Dlaczego przyszli?
Żeby pomóc dla Wiktorii, tak? Zbieramy pieniążki na jej rehabilitację.
Żeby pomagać. Też nie wiemy, co nas w życiu czeka. Jeżeli nam się coś przydarzy, wiemy, że też można liczyć na innych. I żeby nauczyć dzieci, że warto pomagać. Że warto wyciągnąć pomocną dłoń do drugiego człowieka. Dobro zawsze wraca.
Cel jest szczególny, tak? Chcemy pomóc dla Wiktorii jak najszybciej dojść do powrotu do zdrowia. No i chcemy poprzez zabawę właśnie pokazać dzieciom, że można pomagać.
Tańczymy, pomagamy dla Wiktorii dzisiaj.
A zna pani Wiktorię?
Nie. Nie znam jej, znam ją tylko ze, tak, z tego, co się stało, tak ze słyszenia i chcę jej pomóc w pewnym sensie. Dlatego o, konsumujemy ciasto, dorzucamy się do puszki, pomagamy.
Czy ty wiesz, że dzisiaj będziesz ćwiczył te tańce i pomagał jednocześnie?
Nie wiedziałem.
Nie wiedziałeś? No to będziesz właśnie fajnie ćwiczył. Fajnie tutaj ćwiczyć?
No fajnie, nie wiedziałam, że będzie aż tak dużo taka sala.
Warto pomagać dlatego, ponieważ każdy z nas może się w takiej sytuacji kiedyś znaleźć, jak Wiktoria, i dobro po prostu powraca, tak? Musimy sobie pomagać wzajemnie, no bo tak naprawdę bez pomocy, no ciężko sobie dać radę samemu.
Dobro wraca. Te dwa słowa pojawiały się w większości wypowiedzi. Zatem czyńmy dobro, wiedząc, że w złych chwilach zawsze pojawią się mali i duzi, by pomoc nieść.
Przez wiele lat byli nazywani bandytami i zdrajcami ojczyzny. W historii zapisali się jako żołnierze wyklęci. Kim byli i czy zasłużyli na takie określenia? Po odpowiedź warto udać się do Centrum Biblioteczno-Kulturalnego Powiatu Kętrzyńskiego.
Nie jesteśmy żadną bandą, tak jak nas nazywają, zdrajcy i wyrodni synowie naszej ojczyzny. My chcemy, by Polska była rządzona przez Polaków oddanych sprawie i wybranych przez cały naród. Dlatego też wypowiedzieliśmy walkę na śmierć lub życie tym, którzy za pieniądze, ordery lub stanowiska z rąk sowieckich mordują najlepszych Polaków domagających się wolności i sprawiedliwości. Tak pisał na ulotce kolportowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku major Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka. Dlaczego w takim razie nazywano ich w taki sposób?
W potocznym języku, szczególnie wśród młodych, Panuje i utrwaliło się pojęcie żołnierzy wyklętych. No, one ma taki dziwny wydźwięk. Drugie określenie do tych, do tych żołnierzy to są żołnierze niezłomni. Skąd te określenia? To byli ludzie, którzy mieli całkowitą świadomość, że ich walka celu bezpośredniego w krótkim okresie czasu nie przyniesie. Ta potężna nawała i siła sowiecka władz, polskich władz komunistycznych była tak przytłaczająca, że oni nie mieli żadnych szans, ale mieli do wyboru, bo widzieli, że ich koledzy, którzy no, dali się namówić i zgłosili się, czyli to były te, te, te tak zwane kilka akcji amnestyjnych przez komunistyczne władze polskie, widzieli, co z ich kolegami władze robią, czyli zaraz wtrącają do więzienia, torturują, mordują, no to co im pozostało? Tylko walka w lesie i śmierć z bronią w ręku. Nazwa, ich określenie pochodzi, nadali komuniści. Wyklęci, bandyci, faszyści. Żołnierze wyklęci to są niezłomni ludzie, którzy mają stalową wolę.
Wystawa w Centrum Biblioteczno-Kulturalnym Powiatu Kętrzyńskiego przy ulicy Pocztowej jedenaście została otwarta z okazji przypadającego pierwszego marca Państwowego Święta, którym jest Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku został rozstrzelany, znaczy rozstrzelany, zabity w sowiecki sposób, czyli strzałem w tym głowę pułkownik Ciepliński razem z całym zarządem Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. I w dwa tysiące jedenastym, w sześćdziesiątą rocznicę tej masakry, prezydent, ówczesny prezydent Polski, pan Komorowski, podpisał, że dzień pierwszego marca będzie państwowym świętem narodowym żołnierzy wyklętym. Jest to ustawowo przyjęte i trzeba to szanować.
Ekspozycja będzie czynna do końca miesiąca w dni powszednie w godzinach ósma szesnasta oraz w sobotę dwunastego marca w godzinach dziewiąta trzynasta.
Co te plansze przedstawiają? Więc najpierw jest kontekst historyczny, potem na poszczególnych planszach pokazane są sylwetki najbardziej znanych. Między innymi pułkownik Ciepliński z całym zarządem, generał Fieldorf, Pilecki. No tutaj mamy na kilku planszach osobę Danuty Siedzikówny, czyli Inki. Ci ludzie, żołnierze wyklęci, żołnierze niezłomni, walczyli głównie na terenach etnicznie polskich, ja to nazywam. No bo byli znani, mieli zaplecze, znali się między sobą. Czyli to mam na myśli Podlasie, Wileńszczyzna, Kurpie, Mazowsze, Lubelszczyzna.
Ale tutaj, tam na końcu tej wystawy mamy też element regionalny, bo okazuje się, że kilka oddziałów, między innymi oddziały Lasa, dokonywały wypadów również na Warmii i Mazurach. Szczególnie jeśli chodzi o powiat szczycieński, piski. No i teraz dlaczego? Bo sporo ludzi z Kurpiów przesiedliło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na te tereny, więc też mieli oparcie w tej ludności, którą znali. Bo trzeba powiedzieć jedną rzecz. Bez pomocy ludzi, zwykłych, prostych ludzi, którzy mieszkali w wioskach, żołnierze by ci nie przetrwali. Po prostu oni, to było całe zaplecze logistyczno-zaopatrzeniowe tych żołnierzy niezłomnych.
Materiały, w którym przedstawiono wątek regionalny, użyczyła Aneta Bejnarowicz-Duda, która w najbliższym czasie przekaże kolejne ciekawostki historyczne do osobnej wystawy poświęconej braciom Henrykowi i Janowi Duda, żołnierzom podziemia niepodległościowego, z których jeden przeżył i zamieszkał na terenie powiatu kętrzyńskiego.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.